Jeżeli chcesz zmienić coś w swoim życiu, teraz masz szansę. Wystarczy, że wyślesz zgłoszenie do elbląskiej gazety internetowej portel.pl i weźmiesz udział w programie Od nowa piękna. To nowa odsłona popularnej metamorfozy, która pomaga paniom przejść prawdziwą przemianę.
W tym roku zasady nieco się zmieniły. Co miesiąc będziemy wybierali jedną panią, która będzie przechodziła prawdziwą metamorfozę. Chodzi nam o to, żeby jak najwięcej elblążanek mogło wziąć udział w naszej zabawie.
Każda z uczestniczek na 2 tygodnie zostanie oddana w ręce ekspertów. Przez ten czas przejdzie zmianę wyglądu, ale także samopoczucia.
Szukamy pań, które chcą coś zmienić, ale nie do końca wiedzą, jak to zrobić, dlatego nasz sztab ekspertów będzie z nimi pracował. Będą to osoby od fryzury, od makijażu, od rzucania, zdrowo rzucania wagi oraz od medycyny estetycznej. Te osoby przejmą taką kandydatkę i podpowiedzą, jak to wszystko zrobić, pokażą. Taka kandydatka musi być zdecydowana, nie bać się pokazać i nie bać się przede wszystkim zmienić. A jak same wiemy, zmiana naszego wyglądu wpływa też na nasze samopoczucie, czujemy się bardziej pewne siebie, jesteśmy bardziej otwarte i taki efekt końcowy właśnie chcemy uzyskać.
Do konkursu mogą zgłaszać się panie w wieku od 20 do 60 lat.
Na zakończenie każdego programu Od nowa piękna każda kandydatka będzie miała fantastyczną sesję zdjęciową, która będzie świetną pamiątką po tym wszystkim, co razem z nami przeżyła.
Zgłoszenia wraz ze zdjęciem twarzy oraz sylwetki, a także odpowiedzią na pytanie, dlaczego chcesz wziąć udział w programie, można przesyłać do 10 sierpnia na adres odnowapiekna@portel.pl. Udział w programie jest bezpłatny.